Co robi Anubis w zimowy poranek pod polskim sklepem? Skąd wziął się w nowojorskim barze? Albo dlaczego siedzi w pustym japońskim metrze i dokąd tym razem jedzie? Te pytania mogą przychodzić do głowy podczas oglądania obrazów Joanny Karpowicz. Egipski bóg pochówku i opiekun zmarłych wydaje się jednak doskonale odnajdywać we współczesnych sceneriach. Pomimo że domena jego działalności zawsze związana była ze śmiercią, był on bogiem niezwykle lubianym i szanowanym przez Egipcjan. Podczas gdy za zniszczenie odpowiadały bóstwa takie jak Set i Apofis, a obowiązki pana zaświatów od okresu średniego państwa przejął od niego Ozyrys, Anubisowi pozostała najszlachetniejsza i najbliższa człowiekowi rola – psychopompa, przewodnika dusz. Przybierający postać szakala, Anubis pomagał więc duszom zmarłych odnaleźć drogę do zaświatów. Malowidła grobowe i ilustracje w Księdze Umarłych ukazywały go prowadzącego nieboszczyków za rękę na psychostazję, czyli ważenie duszy, zwane również sądem Ozyrysa. Mając to na uwadze, nie dziwi zatem, że również na obrazach Karpowicz Anubis jawi się raczej nie jako złowrogi omen, lecz obserwator i towarzysz nastawiony przyjaźnie, przywodzący wręcz na myśl skojarzenia z duchem opiekuńczym, w naszym kręgu kulturowym utożsamianym z aniołem stróżem. Choć niezmiennie związany ze śmiercią, oswaja go codzienność, w której nam nieustannie towarzyszy. Możemy go spotkać już nie pośród sarkofagów i piramid, lecz w pustym pokoju, mieście o zmierzchu lub spokojnym poranku przed rozpoczęciem pracy. I tak jak my, czeka na autobus, obserwuje ludzi albo ma przerwę na papierosa. Obrazy Karpowicz nie są jednak jedynie kontemplacją tej sięgającej starożytności eschatologicznej relacji z egipskim bogiem. Można je wszak śmiało czytać również przez pryzmat kultury współczesnej. Artystka czerpie inspirację z kina i kultury popularnej. Jej antropomorficzny szakal przypomina bohaterów filmów neo-noir, powściągliwych samotników czekających na kogoś w przydrożnym barze, obserwujących otoczenie z dystansu lub snujących się bez celu po podejrzanie cichej i spokojnej okolicy, która skrywa jednak sobie tylko znane sekrety. Anubis przemierza więc ten przepełniony narracyjną głębią i dyskretnym dramatyzmem postindustrialny świat. Świat pełen melancholii, samotności i tajemnicy, przypominający niekiedy dziwnie opustoszałą i przygnębiającą Amerykę, znaną wszystkim z pejzażu Edwarda Hoppera.
W tym kontekście w obrazach Karpowicz dostrzec można zarazem krytykę współczesnej kultury, w której autentyczna interakcja międzyludzka i duchowość ustępują miejsca powierzchowności, przygodności i alienacji. Wydają się to jednak zmiany tyleż trapiące, co nieuchronne, zaś Anubis, choć pozostaje na uboczu, wciąż stara się nie zatracić kontaktu z otaczającą go rzeczywistością. Czy to więc apatia, pogodna rezygnacja, a może amor fati, umiłowanie losu? Faktem pozostaje, że na większości prac to wcale nie napięcie i pesymizm, ale osobliwie kojący spokój wydaje się emocją dominującą. Pomimo całego egzystencjalnego i moralnego ciężaru, kąpiel w upalny dzień wciąż wydaje się relaksująca, powietrze po deszczu rześkie, przyroda fascynująca, a pizza z ananasem przynajmniej niezła. Ta społeczno-kulturowa perspektywa niewątpliwie poszerza odbiór dzieł artystki. Najciekawsza jest jednak moim zdaniem ostatnia warstwa interpretacyjna, którą tu przedstawię. Nazwałem ją roboczo interpretacją psychologiczno-antropologiczną. Aby dobrze ją zrozumieć, należy jednakże przyswoić uprzednio pojęcie liminalności. Słowa tego używali pierwotnie antropolodzy, tacy jak Arnold van Gennep i Victor Turner, aby opisać stan charakterystycznego zawieszenia, jaki pojawia się podczas rytuałów przejścia, gdy porządek i struktury społeczne tymczasowo się rozluźniają, a tożsamość i status uczestników rytuału stają się płynne i niejasne. W fazie przekraczania granic wszystko może się wydarzyć i nic nie może być brane za pewnik. Każda tradycja i instytucja może zostać porzucona albo ulec zmianie, by dać początek nowej. Czas zawieszenia jest zatem czasem konfuzji i wieloznaczności, ale zarazem momentem badania dotychczasowych prawd i wartości, czasem nowych możliwości i perspektyw. Okej, ale co to wszystko ma wspólnego z twórczością Karpowicz? Na jej obrazach z pewnością nie znajdziemy sytuacji najbardziej typowo kojarzonych z liminalnością. Obrzędów, wojen, ważnych chwil lub doniosłych wydarzeń. Wprost przeciwnie, częstowani jesteśmy raczej prozą życia codziennego, typowością, zwyczajnością. Co jest więc w nich takiego niezwykłego? Otóż liminalność, tak jak ją obecnie rozumiemy, nie musi wcale wiązać się z wydarzeniem o oficjalnie wielkiej skali i dostatecznym stopniu formalności. Ostatecznie liczy się przecież to, co dany moment znaczy dla nas, nasze subiektywne jego doświadczenie. Chwile utrwalone w twórczości Karpowicz interpretować możemy jako liminalne mikromomenty, krótkie przebłyski w naszej codzienności, które delikatnie wydobywają nas z rutyny i mogą potencjalnie wpłynąć na nasze życie.
Może to być nieoczekiwana, zrodzona w ciszy refleksja, podskórna reminiscencja chwil dawno minionych, albo spontaniczna epifania, która potrafi mniej lub bardziej subtelnie zaważyć na naszej przyszłości. Doskonale uzupełniającym takie odczytanie i często przewijającym się motywem w serii z Anubisem jest zmierzch, tradycyjnie najbardziej liminalna pora cyklu dobowego, gdy dzień przemienia się w noc. To jednak nie wszystko, ponieważ liminalność posiada również swój wymiar przestrzenny. Przestrzeń liminalna to przestrzeń przejściowa, a więc bezosobowa i pozbawiona indywidualnego charakteru. Za przykład mogą posłużyć tu hotele, lotniska, dworce, supermarkety, biurowce, hale i magazyny. W mniejszej skali będą to zaś wszelkie korytarze, przedpokoje, poczekalnie, zaplecza, a nawet same ulice. Swój liminalny charakter szczególnie dobitnie zdradzają miejsca opustoszałe. Pozbawione typowego dla nich roju użytkowników, szkoły, place zabaw, galerie handlowe i sieciowe bary mogą budzić zarazem nostalgię, jak i niepokój. Obcując z obrazami z Anubisem, możemy często odnieść wrażenie, że nie tylko sama sytuacja jest nam bliska i znajoma, ale i przedstawione na nich miejsca gdzieś już widzieliśmy. Może nawet w nich byliśmy. A jeśli nie, to przynajmniej oglądaliśmy je wiele razy na zdjęciach lub filmach. Nostalgia wydaje się więc zrozumiała. W końcu jest to okazja, aby przyjrzeć się lepiej miejscom, które wszyscy dobrze znamy, które wydają się niemalże fabrycznie wpisane do naszej zbiorowej podświadomości, a z którymi wiążemy zarazem jakieś osobiste doświadczenia lub okresy naszego życia. Czemu jednak tak często budzą one jednocześnie napięcie i niepokój? Cóż, powodów może być wiele. Jednym z nich jest zasadnicza dziwność związana ze zmianą okoliczności, w jakich owe miejsca obserwujemy. Aby lepiej to przedstawić, posłużę się przykładem dzieł mało znanego francuskiego artysty, Michela Bracka, dla którego to właśnie ta lekko niepokojąca strona liminalności stała się motywem przewodnim twórczości. Ogołocone z nieodrodnego, bogatego sztafażu przestrzenie potęgują swoją liminalność, gdyż ich i tak już przejściowa użyteczność zostaje tymczasowo zawieszona, a ich nieosobisty charakter staje się całkiem dosłownie bezosobowy. Opustoszała przestrzeń liminalna to zjawisko na tyle niecodzienne, iż może sprawiać wrażenie, że choć wszystko wygląda bardzo znajomo, to coś jest nie do końca w porządku.
Wrażenie, że być może naszym oczom ukazało się niedobrze znane miejsce, lecz jego doppelganger, złowrogi sobowtór. Niezgadzające się z naszym przyzwyczajeniem szczegóły powodują w nas dyskomfort niespełnionych oczekiwań, znany jako efekt Doliny Niesamowitości. Nietypowa cisza i spokój mogą również budować napięcie, sugerując jakieś zakulisowe zdarzenie, które wpłynęło na zachowanie mieszkańców i ich nieobecność. Zaś wspomnienia i powidoki ludzi na co dzień użytkujących te miejsca, skontrastowane z aktualnie rażącą pustką, mogą dodatkowo nadawać im upiornego charakteru. Wróćmy jednak do twórczości Karpowicz. Obecna w niej liminalność jest oczywiście znacznie subtelniejsza niż ta eksponowana na najbardziej reprezentatywnych przykładach podbijającej internet estetyki liminalnych przestrzeni. Trudno niemniej byłoby ją zignorować, a w moim przekonaniu jest doskonałym kluczem interpretacyjnym do twórczości autorki. O czym więc jest ta twórczość, gdyby spróbować ująć to jednym słowem? Według mnie o stanie zawieszenia, łagodnego oderwania od przyziemnego świata i związanych z tym oderwaniem momentach ambiwalencji. Motyw ten wzmacniany jest i powtarzany kolejno na wszystkich możliwych płaszczyznach. Od wspomnianych już przestrzeni liminalnych, refleksyjnych mikromomentów oraz zawieszeń między świadomością a nieświadomością. Przez zawieszenia w czasie, między dniem a nocą, między teraźniejszością a kontemplowaną przeszłością i przyszłością, między starożytnym sakrum a współczesnym profanum, aż po zawieszenie między światem realnym i materialnym, a metaforycznym i niematerialnym, między zwierzęciem a człowiekiem, wreszcie między życiem a śmiercią. Zastygły na poetyckich pejzażach miejskich Anubis doskonale symbolizuje te przejściowe stany i staje się patronem spontanicznej zadumy podczas przerwy w pracy, podróży lub odpoczynku. Nie ma większego znaczenia, że gdy otrząśniemy się już z tych metafizycznych subtelności i niuansów, ostatecznie większość tych chwil niezauważenie rozpływa się z powrotem w rutynową codzienność, pozostawiając po sobie jedynie efemeryczny ślad odciśnięty w naszej podświadomości. Być może tego dnia wcale nie zmienimy pracy, nie zadzwonimy do bliskiej nam osoby, ani nie odmienimy naszego życia. Kluczowy jest jednak czysty potencjał, jaki te możliwości ze sobą niosą. Nigdy przecież nie wiadomo, kiedy przyjdzie nam do głowy, by na przykład rzucić to wszystko i wyjechać w Bieszczady.